Cześć, bajtle! Dzisiej wam przeczytōm bojkã ô wawelskim smoku i szprytnym Ślōnzoku. We Krakowie nad rzykōm Wisłōm je wielgo skała, a na tyj skale stoi wawelski zōmek. We skale pod zōmkiym je dziura, czyli jaskinia, z keryj dawno tymu wielgi smok zrobiōł se chałupa. Prziszoł tyn pierōn kańś z daleka, chyba z Austrie, a możno z Niymiec. Z pyska sioł ôgniym i ludziōm straszył. Jak sie tyn smok pod Wawel wkludzioł, to krakowiōny sie wylōnkały, bo bōł fest zeżyrny. I tak tyn pierōński gizd padoł: „Jak niy chcecie, żebych wŏs zeżar, to musicie mi dycki dŏwać barana na śniadanie, wieprzka na ôbiŏd i krowa na wieczerzŏ”. Cōż mieli zrobić? Dŏwali smokowi take jŏdło, jake chcioł. Ale za pŏra tydni smok bōł jeszcze bardzij zachciwny i tak se gŏda: „Wiycie co? Zmierzły mi sie już te wasze barany, wieprzki i krowska. Zjŏdłbym tera dlŏ ôdmiany jako fajno krakowsko dziołcha. Dejcie mi jōm jutro na ôbiŏd, bo jak niy, to pożałujecie”. Możno by i krakowiŏki tak zrobili, ale znŏd sie tam jedyn taki szprytny Ślōnzŏk i tak im padoł: „Suchejcie, ludkowie, przeca niy możecie sie dać zrobić za błŏzna ani smokowi, ani nawet cysŏrzowi. Jŏ wōm pōmoga, bo my Ślōnzŏki z niyjednymi sie pierōnami rada dali”. Jak pedzioł, tak zrobiōł. Wziōn skora ôd barana, fest jōm strzoł, naloł do środka gorzołki i ciepnōł smokowi na śniadanie. Ślōnzŏki przeca dobrze wiedzōm, że gorzoła je fest niyzdrowŏ i ôgrōmnie szkodzi na rozum i na ciało. Jak smok stanōł i zeżar na śniadanie gorzolastego barana, to sie ôżar, zaczōł go pŏlić w basie i suszyć w pysku. Beztōż podlŏz do rzyki Wisły i pioł, pioł, aż puknōł i zdech.